Kiedyś byłem smutny, teraz jestem wesoły, bo robię zakupy na wojanshop.pl. Polecam. Siemano kolono, drodzy widzowie, jestem dalej żulem i dzisiaj będzie dzień sprawdzenia moich umiejętności, tego co zrobiłem do tej pory przez Paliona. Palion już mi zapowiedział, mój pracodawca obecny, że sprawdzi, ile zarobiłem diamentów przez ten cały czas i czy faktycznie byłem w robocie przez 24 godziny na dobę. Jak widzicie, właśnie wychodzę z mojego domku, więc muszę szybko tutaj znikać, ponieważ nie jestem na służbie, a powinienem być. Słuchajcie, ile zarobiłem kaski, to zaraz zobaczycie, słuchajcie, patrzcie. 2,5 staka diamentów. Jestem ciekaw, jaką porcję z tego sobie zabierze Palion, a ile mi zostawi. Jestem tego naprawdę mega ciekaw. Wszystko jest na miejscu. Mam nadzieję, że Palion zrozumie. Zrozumie, że potrzebuję teraz diamenty i muszę sobie troszkę zatrzymać. Udało mi się sprzedać kilka iPhone'ów, więc całkiem git. Dobra, to ja sobie teraz tutaj posiedzę i poczekam. Oczywiście, zanim to jeszcze zapraszam was do sklepu wojanshop.pl. Dołączajcie do teamu Wojana do białego rana. Zbliżają się święta, idealne bluzy są dostępne właśnie na święta, cieplutkie, mega wygodne, fajne, szyte w Polsce, nadruk w Polsce, wszystko w Polsce. Czapeczki też są zimowe, które są również szyte, robione w Polsce z takim tutaj wojanem, to ja. Więc możecie zamawiać. I również są kubeczki, opaski, jest naprawdę pełno dużo różnych rzeczy, każdy dla siebie coś znajdzie, więc zapraszam. Pierwsza linia w opisie wojanshop.pl. Zrób sobie prezent, mordeczko, z Wojan Shopu.
No halo?
O!
Zbigniew, jak się sprawujesz?
Bardzo dobrze, proszę pana, wysprzedałem rzeczy, zarobiłem diamenty.
Nie, nie, poczekaj, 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 bo nadal od ciebie sadzi. Miałeś się ubrać.
Sadzi, ale ja myłem się. Nawet Kasia mnie umyła, wiesz?
Aha.
No, serio.
To czemu ci ciuchów nie dała i ci nie ogoliła?
Wiesz co, bo akurat nie było żadnych, nie miałem drugiej bluzy takiej samej jak ta i spodni, a nie chciałem innych, wiesz?
A dlaczego jesteś dalej smutny?
Smutny, bo się stresuję i oto od stresu, bo ja się boję, ile dasz mi zarobić diaksuniów. Bo zobacz, ile zarobiłem diaksuniów, zobacz.
Pokaż.
Zobacz, prezesie. Raz, dwa, trzy.
Pokaż.
Spójrz.
Wow, czekaj, bo ja nie mam nawet miejsca, czekaj.
Tak bogaty jesteś?
No to ja mam full, poczekaj. No to sobie możesz zabrać, jak będziesz chciał.
O, dobra, dzięki.
A, o!
No i co? No, ładnie?
No i dzięki, że zarobiłeś dla mnie.
Ale to dzielimy się, nie? Jakoś.
Znaczy, pracujesz dla mnie.
Tak, ale ja nie mogę za darmo pracować, bo ja specjalnie się zatrudniłem, żeby mieć diamenty, nie?
Ale nie było nic w umowie <laughs> takiego.
Jak to?
Menelu, pracowałeś za darmo!
Ty oszuście walony, oddawaj mi diamenty!
Nie no dobra, przepraszam, nie będę taki, dobra, bo aż mi psychika się, aż mi jest przykro po prostu, jak na ciebie patrzę.
Dawaj, dawaj diamenty, pracodawco. Co ty myślisz, że jesteś prywaciarzem, to se możesz pracownikami nie dawać wypłat?
Dobra. Dobra, dobra, masz to, masz to.
Pracownikowi się należy.
A wiesz co?
O, dziękuję.
Trzymaj wszystko.
Wow, nawet dałeś więcej niż ja ci dałem.
Masz, masz. Nie, trzymaj wszystko.
To są 3,5 staka diaksów, ja!
No, widzisz? Już jesteś do przodu. No dobrze, że sprawowałeś, jak słyszę, znaczy no kamerę mam, także widziałem, ale...
<laughs> Gdzie masz kamerę? Nawet nie wiedziałem, że masz kamerę.
Nie, nie powiem ci, no to jest tajemnica, one są tak ukryte, nawet jakbyś cokolwiek, nawet jakbyś zniszczył cały budynek, te kamery nadal będą i będą nagrywały, wiesz?
O lol. Ej, ale dobra, to co, mogę dalej pracować i zarabiać takie diamenty? Taką ilość kozackich diamentów?
Ale poczekaj, ale sekundeczka, bo... Jasna cholewcia! A co z McDonaldem?
Co? No, McDonald's też sprzedaje bardzo dużo, zobacz. Zobacz.
No ale wchodziliś tędy, tak?
Tak, tędy. Oczywiście.
Zdążyłeś na wszystko na czas?
Zdążyłem, byli u mnie tyle było.
Na 100% w każdy dzień.
Na 100% było u mnie.
Czekaj, jeszcze raz, na 100% w każdy dzień. Nie wiem, czy muszę, dobra, przemówię ci do rozsądku. Każdy dzień, ani razu ci się nie zdarzyło, pamiętaj, mam kamerę, ja wszystko widzę.
Ale co, w sensie no, wszyscy klienci byli zadowoleni z mojej pracy.
Ale ja się nie pytam, czy byli zadowoleni, guzik mnie to interere, tylko interesuje mnie to, czy zdążyłeś na wszystkich klientów tak dobrze. A nie czy jakaś stara babulka myślała, że po prostu jest zamknięte i wyszła potem. No.
Nie, no żadnej takiej sytuacji nie było. Wszystkich obsługiwałem. Zawsze ktoś jak chciał wejść do McDonalda albo do Apple Store, to zawsze wchodził i było to otwarte.
Dobra. I wiesz co? Masz rację, bo oglądałem na kamerach, faktycznie masz rację.
Yes! Już się bałem, że to jakiś test.
Nie kłamiesz, nie kłamiesz, no. No cóż, no zapłatę miałeś i z czego chcesz jeszcze?
Co? Jak to czego chcę? No więcej.
Że jesteś... Więcej? Wiesz, to jest w ogóle zabawne, że jesteś żulem, a ty władasz tą całą tej metropolią, tylko że ja mam wszystkie budynki w tej metropolii.
No.
Jak to działa? To są...
To dobra, to umówmy się. Mam tutaj raz, dwa, trzy, cztery prawie staki diaksów kupuję od ciebie Apple Store. <laughs>
Nie no, nie no, nie no, za mało, to jeszcze nie teraz, nie, jeszcze nie teraz, musisz jeszcze...
Nie teraz, a kiedy? Jaka jest cena wywoławcza Apple Store?
Jeszcze nie, jeszcze nie. Ja muszę przemyśleć.
<laughs>
<laughs> Jeszcze ci nie powiem, ale przemyśl.
To daj mi zarobić jeszcze trochę pieniędzy i wtedy kupię.
No dobra, możesz, dobra, okej, zarobić pieniądze.
No. Gruby pitos.
<laughs> No to posprzedałem jakieś rzeczy. Dobra, zobaczymy, jak będziesz się sprawował. Ja jestem klientem, ściągam, jestem klientem, zobaczymy, jak mnie obsłużysz, okej?
Dobra, dobra. Dobra. Dobra.
Dobra.
Zapraszam. <laughs>
Śmierdzi w tym sklepie, gówniany sklep, nienawidzę tego sklepu. Te!
O, dzień dobry, dzień dobry.
Oddawaj 5 diamentów.
Za co? Czemu?
Za to, że spałeś podczas pracy, robiliśmy testy, jesteś jakiś oszołomiony.
Nie spałem podczas, to był test na to, jak się zachowasz jako pracodawca. Czy wybaczysz mi taki błąd?
No, minus 5 diamentów, ale może więcej zarobić.
Wybaczysz. Dobra, to możemy dalej. Proszę jeszcze raz, wejdź do sklepu jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz, masz ostatnią szansę, inaczej minus stack.
Okej.
Halo?
Dzień doberek, witamy w Apple Store. Mamy tutaj dla ciebie bardzo dużo rzeczy.
Wyglądasz jak kupsko.
Jeżeli będziesz...
Ty jesteś sprzedawcą w Apple Store? Wyglądasz tragicznie.
Nie, taka jest moda obecnie, proszę pana.
Nienawidzę cię, jesteś lamusem.
Proszę być dla mnie takim niemiłym, nie, niedobrze być takim niemiłym.
Lamusem jesteś totalnym.
Nie bądź dla mnie taki niemiły, drogi kliencie.
Jesteś okropny. Powinno cię spalić na stosie.
Ogarnij się, kliencie, bo cię zaraz wyrzucę za szmaty, za te...
Koniec, koniec, koniec! Koniec! Koniec!
Jak koniec?
Biłeś klienta, <laughs> biłeś klienta. Minus 15 diamentów.
Ale słyszałeś, jaki on był chamem i prostakiem?
Nieważne, może ci pluć na czoło, ale <laughs> możesz być miły dla klienta.
Ale taki cham i prostak to nie ma w ogóle, nie powinien w ogóle iPhone'a używać.
Aha.
Musimy godnie reprezentować naszą markę, nie możemy dać takim chamom mieć nasze rzeczy.
Nie, nie. Nie no. Nie no, panie Wojanie, minus 10 diamentów mi oddajesz na razie.
Ja nie mogę.
Jeszcze raz tu wchodzę i zobaczymy, jak mnie obsłużysz.
Ale jazda, wiesz co?
No.
Mam nadzieję, że teraz zobaczysz, jak będzie dobrze, to oddajesz mi razy dwa te diamenty.
Jeszcze raz. Potem w McDonaldzie zrobimy taki teścik śmietników.
Dobra. Ja, świetnik, ja... Proszę pana. <laughs>
Dobra. Tu, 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 tu. O, sklep Apple iPhone. Cześć, ja jestem Palion.
O!
Chciałbym kupić iPhone.
Dzień dobry! Ja tutaj jestem Wojtek. W tym sklepie sprawuję właśnie opiekę dzisiaj.
Temu widać ci suta. Wykręcę ci suta.
Nie, ała, nie wykręcaj mi, suta!
Dobra, no dobra. Jak do klienta?
Proszę skupić się na telefonach i tabletach, jakie tutaj mamy.
Do klienta, poczekaj, do klienta to per pan.
No dobra, proszę pana, proszę skupić się na tych telefonach, które tutaj mamy. Czy widzi pan coś, co panu się spodobało?
Ten z notatnikiem.
Jeżeli... Tak? Wie pan co?
Hmm?
Teraz mamy idealną promocję. Ponieważ telefon z notatnikiem to jest troszkę za mało. Możemy panu zaproponować telefon z wszystkimi funkcjami tutaj, smartfon biały, w białym, dobrym kolorze. Ten telefon, proszę pana, sprzedamy panu z małą promocją.
Mhm. Mhm. Ale poczekaj, poczekaj.
Upustem.
Ty mi sprzedajesz biały telefon, a co, wyglądam jak baba?
<laughs> A czemu?
Chcesz się bić?
Nie, proszę pana, nie chcę się bić.
Biały telefon jest dla bab!
Nie jest dla bab, ja też mam biały telefon i wie pan co? Czuję się bardzo męsko.
To jesteś baba. Ty to jesteś baba.
A widzisz moje suty, <laughs> jaki jestem silny?
Nie, no dobra, masz brodę, ale broda nie oznacza cię męskim.
O!
No dobra, masz biały telefon, z takimi nie rozmawiam, ale dalej mogę rozmawiać, bo to jest wyjątek.
W takim razie nie, proszę pana, ja pana nie będę namawiał do czegoś, co pan nie chce.
Czarny.
Mam tutaj czarny telefon, który jest jeszcze lepszy niż ten biały i tańszy w dodatku, więc dla pana to się opłaca razy 10.
No.
Proszę pana, z tym telefonem będzie pan mógł rozmawiać nawet do 5000 kratek, a jeżeli pan się zdecyduje, żeby jednak zakupić troszkę lepszego, to również mamy po drugiej stronie telefon, proszę spojrzeć, niebieski, czarno-niebieski w wersji Edition Mac. Co pan robi?
Ej, proszę pana! Proszę pana! Proszę stać, bo strzelam! Stać, bo strzelam! Stać, bo strzelam! Pff. I już po planu.
Ej! Jak możesz bić klienta?
Złodzieja chyba, a nie klienta.
Zgazmiałeś klienta!
Ale to złodziej był, to nie był klient, to był też test.
No dobra, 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 zarobiłeś, dobrze się sprawowałeś.
Jest, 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 jest! Let's go.
Masz.
7.
Dobra.
No.
Idziemy teraz do McDonalda.
Aż 7 bloków. Dobra, do maka wtedy, to dobra.
Do McDonalda, do McDonalda, do McDonalda.
Ja oczywiście tędy wchodzę. Dzień dobry, zapraszam pana do McDonalda. Czy chce pan coś konkretnego do zjedzenia?
Cześć!
Dzisiaj polecamy burgera Big Mac z frytkami w zestawie za 10 diamentów.
A czemu jakbyś był jakiś odklejony od rzeczywistości?
Bo jestem debilem!
<laughs> Lubię takich.
<laughs> Wiedziałem, że się dogadamy. Mamy ze sobą dużo wspólnego. <laughs>
<laughs> Czemu pan tu nie ma żadnych, prawda? Są dwie rzeczy pokazane.
Juktu. Widzicie? A przepraszam, zaraz to się zmieni.
No i ko pierwszy minus 2 diamenty ma pan już.
Nie, proszę pana. Tu się zaraz zmieni. Dobra, a więc proszę bardzo.
Pierwsze zboczenie z kursu.
Siuba duba, siuba duba. Niestety mój pracodawca to totalny debil i nie dał mi dostatecznej ilości surowców, żebym mógł przygotować na przykład.
Dobra, za to, że wyzywałeś pracodawcę, minus tak.
<laughs>
Ale dobra, jestem klientem, nie powiem nic niczego pracodawcy. No, ale ogólnie jesteś śmieciem za takie słowa. <laughs>
<laughs>
Ale dobra, chcę kupić tak.
Klientów szanuję, pracodawcę nie.
<laughs> Ale ogólnie tak, McNuggetsy bym chciał, bekonik, burgerek, frytki i ogólnie w prawdziwym życiu się zrobiłem głodny przez to, że pokazałeś mi w Minecrafcie maka.
<laughs> Dobrze, już załatwiam. W takim razie proszę. Tutaj będą fryteczki, kurczaczek i bekonik. Proszę bardzo, mam nadzieję, że panu się podoba. Proszę 20 diamentów.
Dobra, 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 dobra. Co tu robi surowy kurczak?
Jak to surowy kurczak?
Czy ty sprzedawałeś surowego kurczaka innym?
Co? Nie, nie, proszę oddać, ja panu podgrzeję, to będzie lepsze.
No nie, nie, już mi dałeś, ja już to mam w rękach, tak? Miałem sobie usiąść do stołu i nie wiem, miałem się zabić, miałem zjeść surowego kurczaka, tak?
Nie, to w takim razie przepraszam, ja panu podgrzeję i będzie pan miał zwrot pieniędzy.
I poczekaj, poczekaj, ja nie skończyłem. Ja nie rozumiem tego. Ja rozumiem, że jestem klientem, ale ty chyba specjalnie patrzyłeś na to, że nie jestem klientem, tylko twoim pracodawcą i chciałeś mnie otruć, że mnie okraść, tak? Dobra, wiesz co?
A, czyli teraz mam rozmawiać z pracodawcą. Zamknij łeb!
Przesadziłeś!
<laughs> <laughs> O kurczę, widzowie, chyba nie wytrzyma <laughs> nasz pracodawca. Nerwy mi puściły. Pracodawca... <laughs> Przestań. Ej, przepraszam, Paweł. Paweł.
Paweł?
Paweł, przepraszam cię.
Pablo!
Pablo.
<laughs>
Przepraszam cię, Pablo.
Czemu tak powiedziałeś?
Zapraszam cię z powrotem do Maka. Wiesz co, to za dużo emocji, bo ty mi każesz 24 godziny na dobę pracować i mi już jest ciężko. Zapraszam. Ja ci podgrzeję te kurczaki.
Dobra.
<laughs> Gdzie ty? <laughs> No, już podgrzewam, mam.
Masz?
A w międzyczasie proszę zabawkę, Happy Meal.
No.
<laughs>
Nie, no dobra, wiesz co, to jest jakiś tragiczny.
Proszę bardzo, kurczak gotowy.
<laughs> Jak ty to... Co ty robisz?
<laughs>
Jak ty to przerzucasz w ogóle? Czemu rzucasz jedzeniem do klienta? Nie, dobra, w maku się nie sprawdzi, jeżeli tak sprzedawałeś jedzenie. Ja nie wiem, jak ja tego nie potrafiłem wychwycić na kamerach.
No właśnie, jesteś ślepy. <laughs>
Szczerze?
Co?
Dramaturgia.
Ale będziesz mi kazał dalej pracować, bo zarobiłem dla ciebie tyle pieniędzy, no spójrz sam. <laughs> No, zarobiłem tyle kasy, gościu. Daj mi podwójną pensję i wtedy będę pracował dużo lepiej.
Nie, poczekaj, chodź ze mną.
Ale gdzie?
Nie, chodź, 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 chodź.
Po co?
Chodź.
Po co? Dlaczego?
Zwalniam cię.
Co? Co ty powiedziałeś?
No nie sprawdziłeś się!
Wpuszczaj mnie!
No nie możesz wejść! Nie.
Wejdę za pleczem.
<clears throat> Nie! Nie!
Wszedłem.
<laughs> Wyjdź!
Wszedłem.
Chodź. Nie, no żartuję, no przecież nie wyrzuciłbym cię z pracy.
Serio, no już myślałem, że mnie wyrzucisz, no.
No.
Że...
No teraz cię zwalniam.
Ej!
<laughs>
No, ale serio mnie zwalniasz?
No tak, no przecież nie nadajesz się do maka, no. Koniec, koniec.
Ale ja nie...
Zadbaj o siebie, nie wiem, sprzedaj dom to, bo naprawdę.
Ale ja mam za mało diamentów, ja nie będę w stanie tak wyżyć.
No to zmień dom.
Zmienić dom? Ale to jest dopiero co nowy dom mam.
No po co? No to go zmień.
Ale ja chcę żyć ponad stan, ja chcę żyć pod zastaw.
No, żyję, właśnie widzę, jak żyjesz ponad stan.
Zbierałem na nowego Mercedesa.
No, tak. A ciuchów to sobie nie kupisz.
Nie, bo zbieram na Mercedesa.
A wiesz dlaczego?
Dlaczego?
Bo żeś jest palant.
Ja palant? Czemu tak brzydko mówisz na mnie? <laughs>
No to spokojnie, spokojnie, nie no, tak naprawdę to cię zwalniam, <laughs> ale ja ci pomogę ci się ustatkować.
Jak to zwalniasz? Ale to co ja mam robić, żeby zwrócić na swoje dawne tory?
No ja na twoim miejscu zmieniłbym dom, Nubka wprowadził, wziął wszystkie diamenty, oddał mi, kupisz ode mnie znowu te budynki, będą twoje i wrócą stary Wojan wróci, a nie jakiś menel.
Kiedyś miałem tyle budowli. Tak?
No.
Myślisz, że ten dom jest dla mnie za drogi do utrzymania?
Nie, że za drogie do utrzymania, tylko no, po co ci?
Jak to po co? Przecież...
Za te diamenty, co tu masz, które są położone i leżą i się marnują, miałbyś Maca, Apple'a.
I wieżowiec, wreszcie wieżowiec.
Nie wiem co jeszcze. Właśnie, no na przykład.
Piękny wieżowiec, jak ja się za nim stęskniłem, kiedyś był mój.
No, no.
Wiesz co, Palion?
No.
Jesteś dobrym pracodawcą. Pomagasz pracownikowi zejść na dobrą ścieżkę. Przemyślę twoją decyzję, twoje polecenia.
Miło!
Ale to w takim razie już koniec na pewno nie chcesz, chociaż żebym przepracował jeden dzień ostatni u ciebie. <laughs> Co to było?
To był obrót, tak obróciłem głowę, tak, że aż mi ciało odwróciło.
O ja, czyli aż tak bardzo na nie?
Tak.
<clears throat> Miło było z tobą robić biznesy.
Niech suty będą z tobą!
Dzięki, Palion! Widzowie, chyba trzeba wziąć do serca to, co powiedział Palion. Ten dom jest dla mnie za drogi. Nie stać mnie na niego. Będę musiał chyba go rozebrać i słuchajcie, odkupić mój dom, odkupić wieżowiec, odkupić Maca, Apple'a i stać się znowu Wojanem, nie żulem z sutem na wierzchu. Wojanem prawdziwym. Słuchajcie, dajcie znać, czy to jest dobra rada, czy tak faktycznie powinniśmy zrobić. Żal mi będzie się troszeczkę żegnać z tym miejscem. Ale wiecie co? To prawda. Tutaj jest tyle tysięcy diamentów. Ja nie wiem, przecież jeżeli ja to wszystko wykopię, to będę i tak najbogatszy, nawet jeśli kupię wieżowiec, Apple Store i Maca. To i tak będę najbogatszy, słuchajcie. To jest znak, widzowie. Dzięki bardzo za oglądanie. Ja jeszcze sobie tutaj posiedzę, pomyślę przy ognisku. Trzymajcie się i zapraszam was do sklepu na wojanshop.pl, ponieważ to tam możecie dołączyć do Teamu Wojana do Białego Rana, który będziecie mogli godnie reprezentować. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Eluwa, widzowie. Puu!